Huh. They're slacking again?
No, I wasn't really.
Znów migasz się od pracy?
I wasn't slacking at all.
Wcale nie.
Ah, pour water on me, would you?
Polałeś mnie wodą.
Sorry, let me wipe it up.
Przepraszam, zaraz wytrę.
Here, let me wipe
Już wycieram.
God damn you!
Niech to szlag.
Oh. No.
I'll fix you.
Już ja ci pokażę.
Ah, I'll give him something to do. Clean it up.
Wytrzyj to.
God, that hurt.
To boli.
Well, maybe that will teach you, lazy swine.
Już ja cię nauczę porządku. Mistrz odszedł. Od teraz ja i mistrz Lee będziemy tu rządzić. Dziś nauczę was stylu pięści smoka i tygrysa. Dzięki niemu dacie radę 10 przeciwnikom, chyba raczej 10 mięczakom. Ale najpierw zapłaćcie czesne. Zademonstrujemy wam dwa najskuteczniejsze style. Uważajcie. Pięść smoka, pięść tygrysa.
Dobre, co?